Co mamy tam? Prawie trzy.
Tak. piętnaście, dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start sto. Prawy trzy open na szczyt. Za szczytem lewy sześć. sto. Lewy cztery na szczycie. Do prawy sześć. dwieście prostój. Syf. Prawy cztery minus. Prawy cztery minus. Do lewy sześć. Do prawy sześć, do lewy cztery krótki. Do lewy cztery krótki. pięćdziesiąt. Prawy sześć. trzysta na szczyt podbicie. Lewy sześć długi. Do prawy pięć krótki. Do lewy cztery. Przechodzi w cztery minus na płyty. Z uwagą. Przechodzi w cztery minus na płyty. trzydzieści. Prawy trzy open. pięćdziesiąt. Prawy nawrót. Ciasno. Z drogi. Do lewy trzy minus. Do lewy trzy minus. Za szczytem dwadzieścia. Lewy cztery minus z uwagą. pięćdziesiąt prostój. Lewy trzy minus. sto prostój. Uwaga, lewy trzy syf. Lewy trzy syf. sto prostój. Prawy cztery przechodzi w pięć syf. Short, prawy cztery zacisk. Do lewy sześć. sto prostój. Za szczytem prawy pięć przez szczyt. trzydzieści prostój, prawy cztery krótki. Prawy cztery krótki. Do lewy sześć. Short, prawy pięć. Do prawy pięć na szczyt. Na szczycie lewy sześć. Za szczytem pięćdziesiąt. Lewy pięć. Hopa wzdłuż. sto prostój, za szczytem wzdłuż, prawy, prawa dziewięćdziesiątka. Do prawy pięć. trzysta prostój, przez szczyty. Przy domach podbicie wzdłuż.
osiemdziesiąt prostój, lewy sześć, do prawy sześć danger. pięćdziesiąt hamowanie, lewa dziewięćdziesiąt, don't cut. osiemdziesiąt prostój po płytach, podbicie. Lewy trzy minus, uwaga, don't cut. trzydzieści, danger, prawy dwa minus, uwaga, ślisko, syf. pięćdziesiąt, prawy trzy zacisk, śliski ciąć. trzydzieści, lewy trzy minus ciąć. Do prawy cztery na szczyt. Do prawy cztery na szczyt. Za szczytem trzydzieści, prawy trzy. Short, lewa dziewięćdziesiąt. trzydzieści, za szczytem lewy trzy minus, śliski don't cut. Short, lewa dziewięćdziesiąt za mostem. Do prawy trzy minus. Do lewy cztery przyciąć. Do prawy cztery open. pięćdziesiąt, prawy cztery minus. Prawy cztery minus. Do lewy pięć przyciąć. Short, lewy pięć. Do prawy cztery plus przez most. Do uwaga, lewy pięć przez szczyt, trzydzieści, hamowanie prawa dziewięćdziesiąt, prawa dziewięćdziesiąt. Don't cut. pięćdziesiąt, prawy trzy syf. Do lewy trzy ślisko ciasno. Do prawy pięć podbicie z uwagą. Short lewy cztery, przyciąć. Do prawy cztery na most dziury. Do prawy cztery na most dziury. pięćdziesiąt, lewy pięć don't cut z uwagą do prawy sześć. Do lewy sześć, do pra lewy pięć, do prawy trzy mocne podbicie. Do lewy pięć mocne podbicie. osiemdziesiąt, prostój, za szczytem podbicie lewy trzy. Do prawy cztery. Short, lewy cztery plus. Short, prawy trzy zacisk. Do lewy cztery. sto. Syf, lewy pięć. Lewy pięć. Short za szczytem prawy pięć wzdłuż. sto prostój. Lewy pięć przez szczyt. sto pięćdziesiąt. Na szczycie podbicie. Na moście podbicie short lewy cztery. sto po łuku. Lewy pięć minus śliski długi. osiemdziesiąt. Lewy sześć minus. Lewy sześć minus. pięćdziesiąt prawy sześć. sto. Prawy cztery bardzo długi, śliski. Do lewy pięć przyciąć. sto.
Lewy pięć, short prawy cztery minus, sto prostój, lewy cztery, sto, prawy cztery podwójny don't cut, pięćdziesiąt, uwaga, prawy cztery plus, do lewy pięć minus śliski, do lewy pięć minus śliski, short, na sto prawy pięć minus przyciąć, dwieście prostój, hamowanie lewy cztery, uwaga przez most, hamowanie lewy cztery, uwaga przez most, sto pięćdziesiąt, meta, meta.